Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, ale dziś witam was w serii Minecraft Hardcore. Na dziś będziemy budować fryzjera, także zaczynamy budowanie. Musimy tutaj na piątkę podbudować, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chyba jest pięć. Jest pięć? Jest pięć. I tutaj też musi być tak. Też na pięć. Podbudowujemy się. Okej, lecimy. Okej, mamy takie coś. Teraz sobie zbudujemy tak. O. Okej. Teraz lecimy tutaj. Budujemy tak o. Lecimy na spokojnie wszystko. Okej, tutaj sobie możemy już zejść powoli. Tutaj na trzy, czyli tak. Okej, zaraz wypełnimy sobie to szkiełkiem. Tylko na początku ja chcę sobie tak tutaj zrobić. Dość szybko to idzie nawet. Dobra, i teraz robimy tutaj szkiełko. A, jeszcze zapomniałam to zrobić. To wystarczyło tego szkła. Jeszcze stack mam, więc powinno starczyć. Nie no, raczej starczy. Powinno być git. Jeszcze tutaj zrobiłem się tak. Od razu mówię, ja nie, nie umiem budować. Ok, i teraz całą ścianę musimy wypełnić kostkami tym, tym brukiem. Dobra, jeszcze tutaj zrobię taką podbudówkę.
Okej, zrobione. Teraz musimy iść tutaj, bo nie miałem miejsca już w ekwipunku i musiałem schować sobie tutaj drzwiczki. Ale widzę, że już mam miejsce, także mogę sobie już na spokojnie włożyć. Myślałam, że mniej mi zajdzie tego. Dobra, teraz musimy postawić drzwi. Tylko te drzwi, nie wiem, jak mają być. Nie wiem, czy mają być w środku, czy nie. Naprawdę nie wiem. Zaraz się dowiemy. Ale w sumie jakby były tak tutaj, tylko nie no, raczej tak będzie ładniej. I teraz tym. Nie, nie tak. Inaczej to trochę musi być. Okej, teraz jak to mam zrobić? Czekajcie, widzowie, bo coś chyba nie halo jest. A może lepiej by było jakby... Bo tu wystają trochę te drzwi. A jakby wyglądało to... Nie, no to musi być tak. W ten sposób. Czyli musiałoby być tak, tak, tak. Mm. Inaczej. W drugą stronę chyba. Teraz będę się męczył, żeby to zrobić. I teraz. No co jest? Mi to chyba nie pójdzie. Inaczej, w tamtą stronę. Jak to mam zrobić?
O, no w końcu. Dobra, udało się. Dobra, teraz musimy postawić tutaj. Musimy to postawić. Tutaj chyba. I te nożyczki dać. Żeby wiadomo było, że to jest fryzjer. Teraz postawimy. Nie wiem, czy mi starczy tego. Sześć. Powinno starczyć. Okej. Raczej starczy. Okej, teraz ziemia. Kwiatuszki. Okej. Mamy kwiatuszki. Teraz. Nie wiem, co teraz. Więc ciekawie. Wydaje mi się, że nie wiem. Ale serio, widzowie. Nie, dobra, już wiem. Tak, tak. I tak musimy co drugi blok. Okej. Najwyżej będziemy niszczyć to. Tu mogę zrobić. Albo nie tak. O, w ten sposób. Okej. Dobra, chyba jest okej. Widzowie, jak myślicie? Jest okej? Wydaje mi się, że jest. Albo i nie. Widzowie, to musi być o jeden wyżej. Dobra, robimy cięcie i się zaraz widzimy. Dobra, widzowie, teraz musimy chyba zrobić dach. Jak widzicie, znaczy nie widzicie jeszcze. Dobra, robimy dach. Poprawiłam tak, jak powinno być, bo powinno być jeden wyżej. No i teraz robimy to. I ja wam to przyspieszę, żeby was aż tak nie zanudzać.
Dobra, widzowie, skończyłem. Oczywiście skończyłem robić dach. Także dach jest już zrobiony. Teraz chyba zaczynamy robić środek. Ale ja tak myślę, że może być problem. Nawet duży problem. A zwłaszcza duży problem może być, że my musimy to całe skopać znowu. No tu trzeba zrobić taki dach. Znaczy, jak to się nazywa? Dziwny ten trzeba zrobić. No podłogę trzeba dziwną zrobić i trzeba to skopać, także robimy to ze speedem. Dobra, widzowie, skończyłem już kopać, także musiałbym to gdzieś tutaj wy- wyrzucić. O, dokładnie tak. No i teraz musimy się zabrać za podłogę, która jest bardzo ciężka do zrobienia. I pewnie też Wam to przyspieszę, bo na pewno nie damy rady zrobić tak, wiecie. Także zaczynamy sobie tutaj. Chyba. Chyba tak to ma wyglądać. Dobra, lecimy. Dobra, widzowie, właśnie kończę robić podłogę. Tylko już widzę, co mam tutaj źle. Muszę to skopać, bo tutaj będzie takie coś i takie coś, to, to. I teraz będzie git. Tylko czy ja mam tak drzwi? Mam. I teraz tak, tak.
No i git. Mamy tutaj zrobione. Tylko czemu te drzwi się tak... O, już wiem. Wiem już dlaczego się, się, się tak dziwnie otwierają. Już wiadomo. Dobra, git się otwierają. Nawet można sobie tutaj górę otworzyć, wiadomo. M- musi się dać otworzyć górę. Więc no. Także teraz, nie wiem, co musimy teraz zrobić. Mm, teraz musimy na pewno wykonać środek. Tylko jak mam to zrobić, ten środek? Na pewno wiem, że tym muszę. Także trzy. Trzy. Biblioteczki mam. Biblioteczki. Yy. Schodki jako siedzenie chyba ma być. I tutaj tego nie ma być, bo tutaj będzie ten. Już wam pokazuję. Będzie to, żeby dało się chyba przejść jakoś. Dobra, chyba jest git. Doniczka teraz by się przydała. Nie wiem, co dalej. Coś takiego mamy teraz aktualnie. Dobra, da, damy latarenki, żeby nie było ciemno. Dobra, chyba są latarenki już wszędzie dane. Także możemy już zacząć robić stanowiska. Mm, właśnie, stanowiska na co? No na to, co będziemy robić właśnie. No, no nieważne. Dobra. Yy, w ten sposób. Okej.
Teraz musimy dać takie coś. Tutaj chyba będzie git, bo musimy zrobić siedzonka. Tylko to ma być tak, tak i tak. Znaczki, znaczy znaczki. A jeszcze zapomniałam to zrobić. Jezu, nawet nie umiem tam postawić. Znaczy tu, gdzie trzeba. Okej, tak, tak. I tak, teraz chyba to? No, chyba, chyba będzie okej. Ustawiamy to. Tak, żeby było ładnie. Oczywiście nic nie piszemy. Okej. Napis, znaczy zrobione siedziska. Teraz musimy chyba lusterka zrobić, także już je robimy. Wydawało mi się, że jest krzywo dane. Ale chyba nie, więc teraz zamykamy sobie drzwi. Stawiamy doniczki, bambusy i liście. I liście stawiamy. Jako chyba takie doniczki, znaczy doniczki. Nie wiem, jak to nazwać. Dobra, stawiamy teraz biblioteczki, których nie mogę znaleźć. Mam. Okej, biblioteczki. Pytanie, co dalej? A na dworzu coś nie trzeba zrobić? Nie no, wydaje mi się, że jest całkiem ładnie. Nie no, wydaje mi się, że jest bardzo ładnie. Dobra, idziemy w środku zrobić to, co trzeba. Dobra, dajemy to trzeba dać.
Dobra, musimy zrobić jakoś to. Musimy to zniszczyć. A jeszcze siekierkę zostawiłem. Dobra, idę po siekierkę, bo nie będę tego ręcznie wszystkiego robił. Bez sensu robić to ręcznie, jak ma, ma się siekierkę. W domku mam. Dobra. W domku mam siekierę. Oczywiście, że w domku. Jeszcze zapomniałem zrobić tego mm, banera. Tutaj, że to jest fryzjer, ale trudno się mówi. Idziemy. Tego nie ma być. Ok. I stawiamy tutaj. Ok, niszczymy. Skrzyneczka. Czy to nie ma być tak? Aha, bo to jeszcze trzeba zniszczyć. No i okej. Chyba jest skończone w środku. Tak mi się przynajmniej wydaje. W sumie już mi chyba nic nie zostało. Jakbym miał, to bym od razu jeszcze tutaj wkleił, ale nie mam. Także widzowie, to jest chyba na tyle z tego odcineczka, także subujcie, lajkujcie, komentujcie. Dzięki za oglądanie. No i jeszcze raz subujcie, lajkujcie, komentujcie. No i ja się z wami żegnam. No i ja wam mówię cześć. No i cześć.